Ubiór kobiet nie ma nic nadzwyczajnego. Panny chodzą z gołą głową, a kolor ich włosów nieomal blond. Mężatki i starsze kobiety obwijają głowę w im tylko właściwy sposób chustką jedwabną, ale nie czerwoną jak na Kujawach, a również nie jest to taki jak tam rodzaj zawojów. Chustkę związuje się nad czołem i węzły spoczywają tamże, tworząc rodzaj skrzydeł motyla. Przywdziewają z różnych tkanin suknie, klejt i spódnice, dostatnie unterrock. Na to ubranie zarzucają chustki wełniane, a w ręku trzymają chusteczki płócienne, sneptuch. Najlepsze życzenia z okazji Ogólnopolskiego Dnia Etnografii, Etnologii i Antropologii Kulturowej. Ewa Kiezik, Klub Dowództwa 16. Dywizji Zmechanizowanej w Olsztynie.